Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni. Niech mi zalśni w pełnym słońcu kolorami całej ziemi. Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni.
Cześć Wam wszystkim. E, witam znowu. Dzisiaj postanowiłam zrobić z Wami takie zajęcia, bo wiecie, że lubię kolorować. Na przykład to są kolorowanki dla dorosłych, które bardzo często upowszechnialiście, upowszechnialiśmy w Czarnej Górze, jak pamiętacie. Później przyszedł czas na kolorowanki trudniejsze, które nazywają się kwarkle. To są takie kółeczka, które trzeba kolorować i nigdy nie wiadomo, co z nich wyjdzie. Ale tu mam przykłady już wykolorowanych. Po prostu kolorujecie y, cieniami po numerkach. Tu wykolorowałam aniołka, tu Monalizę, tu jeszcze nie wykolorowałam, tu pieska. To są znane obrazy. A tutaj pocałunek Klimta. A dzisiaj chciałam przyjść do Was, bo będę pierwszy raz malować duży obraz po numerkach. Będziecie mi, mam nadzieję, w tym bardzo pomagać. Wyciągamy, zobaczymy, co mamy tu w zestawie. W ogóle dostałam to w prezencie. Tu jest piesek jak mój piesek, Farcik. Uwaga, wyciągamy. Mamy płótno. Nie wiem, jak to się robi, proszę. I dużo kolorków farb. Uwaga, otwieramy. <clears throat> O, nie jest to takie hop siup, powiem Wam. Wiem, Sabina, to nie są pisaki. Wiem, że Ty lubisz pisakami. O. Dzisiaj zacznijmy po prostu, zobaczymy, tak to wygląda i to mam pomalować. Widzicie, tu są takie numereczki. I każdy numerek przypisany ma osobny kolorek. Tu są te kolorki ponumerowane i będziemy pędzelkami malować i ma wyjść tarcia w bluzie. Także zapraszam Was codziennie po trochę, zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, przy pędzelkach jeszcze jest do powieszenia. Otworzymy sobie najpierw kolory. Zobaczcie, otworzymy, to nie jest takie proste, kurczę, felek. Irek, przydałbyś mi się tutaj. O, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa.
Nie wiem, jak to zrobić. Czy zacząć od jedynki? Powinna być jakaś instrukcja. Płótno coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Jeśli chcecie złagodzić przejście pomiędzy dwoma kolorami, należy wysu-, wysuszyć pędzel, zmoczyć w farbie i delikatnie rozetrzeć granice. Yy. Przygotuj miejsce do pracy, zabezpiecz powierzchnię, obok której będziesz malować, aby się nie pobrudzić. Przygotuj wcześniej słoiczki z wodą do płukania pędzli. Pokoloruj ponumerowane strefy farbami o tym samym kolorze, przechodząc od większych części do mniejszych, poruszając się w kierunku od góry do dołu. Czyli najpierw większe części, później mniejsze. Przygotowałam sobie wodę. Od góry do dołu. Tutaj jest numerek dziesięć i dziewięć i osiem, największe numerki. Kurczę felek. dziewięć to będą takie niebieskie. O, i dziesięć. Czyli zaczniemy od tego tła tutaj. Tu mam przygotowaną wodę już. Wlejemy sobie do kubeczka. Tak. I słuchajcie, no i jedziemy. Nie wiem, boję się trochę, ale co tam będzie. Czyli dobra, numerek dziesięć, yy, numerek dziewięć zaczniemy. W ogóle powiem Wam, że numerku dziewięć są dwa, dwa, dwa aż opakowania, czyli dużo jego zejdzie. Proszę powiedzieć, jaki to kolor. Jaki to kolor? Niebieski. Jasno niebieski, bo dziesiątka jest ciemno, a ósemka jest jeszcze jaśniejszy. Widzicie, są takie cienie. No to jedziemy. Kurczę, kurczę. No zobaczymy. Otwieramy. Nigdy tego nie malowałam. Lubię malować, wiecie, mam tu kolorowanek pełno. Kurczę, blade. Aaaa! Dobra, mamy to. No i, no jedziemy. Tak się tutaj ma. Dobry wziąłem numerek? Dobry. Teraz trzeba tak zrobić, żeby nie najechać na linię. To nie jest takie hop siup. Weźcie sobie jakiś niebieski kolor teraz i malujcie niebieskim ze mną. Jak macie kredki, pisaki, Sabina, tak, pisaki. Wybierz sobie niebieski kolor i maluj niebieskim. Wszyscy malujemy, ciapkamy coś niebieski. Zobaczymy, co nam wszystkim wyjdzie. Mi jest oczywiście łatwiej, bo mam te numerki i mi wyjdzie, mam nadzieję, że wyjdzie obraz. A Wam zobaczymy, co wyjdzie. Będziecie malować ze mną, czyli bierzemy jasno niebieski i malujemy. I zobaczymy, co z tego wyniknie.
No, to nie jest takie proste, bo tu na przykład, popatrzcie się, tu już się zaczynają schody, bo zaczyna być bardzo dużo, bardzo dużo takich szczegółów. Chyba sobie wzięłam, są różne rodzaje pędzelka, jedne cię-, cieńsze, drugie grubsze. I chyba te cieńsze są po to, że jak ten, no, zobaczymy. No, te cieńsze są chyba do dopracowywania tych szczegółów tutaj właśnie. No. To nie jest mój pierwszy obraz, bo jak wiecie, malowaliśmy obrazy. Na ścianie leży jeden z obrazów, na... ale to jest taki ciapkający. Mam nadzieję, że Wam też wyjdzie ciapkająca. Ja się tu będę starać nie wyjeżdżać za linię. No ale tutaj można sobie pozwolić, bo tu mamy dużo miejsca, że takie bardziej długie ruchy, a przy tych końcóweczkach weźmiemy i po prostu mniejszy pędzelek, bo są różne grubości, zaraz Wam pokażę. I będziemy malować. I trochę będę malować. To, co wymaluję, jutro spotkamy się, nagramy to, co wymalowałam dzisiaj. Czyli bierzecie jasno-niebieski i malujecie ze mną. Maźgacie sobie po kartce. Nie muszą być pędzle, farby, co macie w domu. O kurczę, wyjechałam trochę poza linię. No nic, jakoś to... Tam jest jakaś instrukcja, której nie do końca przeczytałam. Później będziemy to jakoś naprawiać, mam nadzieję. Hmm. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. To do zobaczenia za chwilę. Dobra? Będziemy się widzieć za chwilę. Dobra.
Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni. Niech mi zalśni w pełnym słońcu kolorami całej ziemi. Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni.